Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Ja nazywam się Adam Chudziński, a dzisiaj mam przyjemność przeprowadzić rozmowę z Bartoszem Szolcem-Nartowskim, przewodniczącym Komisji Aplikacji, członkiem Prezydium Krajowej Rady Radców Prawnych i wicedziekanem Okręgowej Rady Radców Prawnych do spraw aplikacji i doskonalenia zawodowego.
Zgadza się. <laughs>
Tak już formalności mamy za sobą. Bartku, niedawno zakończyły się tegoroczne egzaminy zawodowe. Czy możesz podzielić się nam swoimi wrażeniami w zakresie trudności, tematyki egzaminacyjnej tegorocznej?
No to w zasadzie jest pytanie do naszych aplikantów. Z mojej perspektywy mogę powiedzieć tyle, że ten egzamin wydał mi się trudniejszy niż w roku ubiegłym.
Mhm.
Te rzeczy, które były ważne, to jest chyba styczność z praktycznym wykonywaniem tego zawodu podczas aplikacji. To na pewno mogło na egzaminie procentować, tak zresztą było w latach ubiegłych.
Mhm.
Taki element, który uznałbym za wiodący, to jest oczywiście wiedza, ale umiejętność kreatywnego wykorzystania tej wiedzy, biorąc pod uwagę interes reprezentowanego klienta. To przede wszystkim było oceniane i to chyba stanowiło o tym uzyskaniu pozytywnego wyniku z egzaminu, no i jakichś wyższych oczywiście notach.
Mhm. A który egzamin sprawił najwięcej trudności?
Najwięcej trudności sprawił egzamin z prawa gospodarczego. Tutaj właśnie ta umiejętność kreatywnego wykorzystania swojej wiedzy i umiejętności była najwyżej oceniana i najbardziej potrzebna.
Mhm. Mhm. A Bartku, czy możesz podzielić się z nami, czy ta problematyka jest przedmiotem dyskusji na szczeblu prezydium, na szczeblu komisji, której przewodniczysz w Krajowej Radzie Radców Prawnych i czy uzyska ona jakieś odzwierciedlenie w przyszłych planach na kolejne lata aplikacyjne?
Tak, oczywiście ta tematyka jest przedmiotem intensywnej i ciągłej dyskusji i wzmożonej atencji zarówno Komisji Aplikacji Krajowej Rady. Rozmawiamy też o tym nieustannie z osobami prowadzącymi bezpośrednio aplikacje w poszczególnych okręgowych izbach radców prawnych. No, miniony rok przyniósł duże owoce w postaci zmiany regulaminu odbywania aplikacji.
Mhm.
W ogóle odeszliśmy od wykładów jako tej podawczej formy przekazywania wiedzy na rzecz konwersatoriów rozumianych właśnie jako stworzenie pewnej atmosfery do dyskusji, do wydobywania z aplikantów aktywności.
Mhm.
No, stawiamy przede wszystkim na taką aplikację, która będzie źródłem inspiracji dla aplikantów do rozwiązywania problemów prawniczych, do zdobywania wiedzy praktycznej. I tu właśnie pojawia się to słowo praktyczność, o które wszyscy apelują, że aplikacja powinna być jeszcze bardziej praktyczna.
Mhm.
No, wyłożenie znaczenia tego słowa czasami przysparza troszeczkę trudności. Ja myślę, że planowane zmiany w programie aplikacji, one muszą iść w stronę właśnie jej większego upraktycznienia, czyli musimy więcej pisać bardzo rozmaitych rzeczy.
Mhm.
Tu nie chodzi tylko o pisma procesowe, takie typowe, ale także pewne stanowiska, rekomendacje.
Mhm.
Musimy rozwiązywać te kazusy. No, aplikacja ma oczywiście przygotować do egzaminu radcowskiego, a więc te typowe zadania takie egzaminacyjne.
Oczywiście.
Także treść kolokwiów pisemnych dostosowaliśmy właśnie i czas ich trwania dostosowaliśmy do tych zagadnień, z którymi aplikant spotyka się na aplikacji, ale aplikacja przede wszystkim, tak stanowi nasza ustawa o radcach prawnych, ma przygotowywać do wykonywania zawodu radcy prawnego, także no, stawiamy jakby nacisk na te umiejętności, które w wykonywaniu tego zawodu są najbardziej istotne.
Mhm. Mhm. Bartku, a takie pytanie jeszcze z typowo poletka aplikacyjnego, w szczególności dotyczące osób, które aktualnie w przyszłym roku chociażby będą przystępowały do egzaminu zawodowego. Czy Krajowa Izba Radców Prawnych albo Okręgowa Izba Radców Prawnych, czy oferuje jakieś może dodatkowe narzędzia, które wspierałyby naukę aplikantów?
Zarówno na poziomie Okręgowej Izby Radców Prawnych, jak i na poziomie Krajowej Izby Radców Prawnych oferujemy no, istotne wsparcie aplikantów przygotowujących się do egzaminu radcowskiego.
Mhm.
Także oferujemy zajęcia repetytoryjne przed egzaminem radcowskim, dosyć intensywne, prowadzone u nas w Izbie w trybie hybrydowym. Podobne zajęcia też odbywają się nieco później, prowadzone centralnie przez Krajową Izbę Radców Prawnych, a nowością w tym roku myślę, że pomocą bardzo istotną dla aplikantów jest egzamin próbny prowadzony na nowej platformie elektronicznej Krajowej Izby Radców Prawnych, a więc w tych warunkach bardzo zbliżonych do egzaminu zawodowego aplikanci wszystkich izb mogli zmierzyć się z trudami zarówno merytorycznymi, jak i takimi organizacyjnymi.
O. Mhm.
Mam tu na myśli przede wszystkim czas pisania egzaminu i pewną taką intensywność, bo ten egzamin przecież odbywa się w ciągu jednego tygodnia.
Mhm.
Mieli możliwość zmierzenia się właśnie z tymi trudnościami. Także u nas w Izbie to wyglądało tak, że jak ktoś chciał, to mógł przyjść do Izby i pisać ten egzamin.
u nas, ale z drugiej strony jak ktoś nie miał na to czasu, czy gdzieś mieszka daleko, to mógł to robić u siebie w domu, w kancelarii, w jakimkolwiek miejscu. I mam takie sygnały od aplikantów, że rzeczywiście była to bardzo efektywna, efektywna, efektywna pomoc.
Super, brzmi naprawdę ciekawie. No widzę, że tutaj Izba wychodzi i faktycznie bardzo mocno przeciw...
Tak, tutaj jeszcze może dodam jedną rzecz, bo jeśli chodzi o ocenę tego egzaminu próbnego, no to nie było jakichś takich zbiorowych ocen, prawda, tylko każdy otrzymywał na swoją skrzynkę mailową indywidualną ocenę swojej pracy. A potem jeszcze było spotkanie z osobami, które układały te pytania na egzamin próbny i te osoby odpowiadały na pytania aplikantów, pewne wątpliwości, które pojawiły się w trakcie pisania tego egzaminu próbnego.
No brzmi super i od razu przechodząc do pytania, bo mówisz, że tutaj był kontakt z osobami, które układały to pytanie, to mi się nasuwa pytanie na to odnośnie samej możliwości ewaluacji przedmiotów, wykładowców, w ogóle samego przebiegu aplikacji. Czy jest taka możliwość udostępniona aplikantom?
Tak, nawet wprowadziliśmy zmiany w regulaminie odbywania aplikacji, które powodują to, że musi być dokonywana ewaluacja zajęć i osób prowadzących, ale przede wszystkim zajęć oczywiście prowadzonych na aplikacji. I to uwaga, z uwzględnieniem postulatu praktyczności tych zajęć i angażowania aplikantów. Czyli to są takie dwa kryteria, które są sygnalizowane przez aplikantów i sygnalizowane bardzo również przez Komisję Aplikacji, które są istotne co do, że tak powiem, stylu i formy prowadzenia zajęć.
To w takim razie... Co za tymi dwoma pojęciami stoi?
Za tymi dwoma pojęciami może stać bardzo wiele rzeczy, bo tutaj są dozwolone, że tak powiem, rozmaite narzędzia i instrumenty, które mają czynić te zajęcia bardziej praktycznymi i mają powodować to, że zajęcia są bardziej angażujące. No to już mogę powiedzieć, że z punktu widzenia Krajowej Rady Radców Prawnych i Komisji Aplikacji, no, wdrożyliśmy taki specjalny cykl warsztatów, szkoleń przeznaczonych dla osób prowadzących zajęcia, które mają na celu jakby przekazanie pewnej wiedzy i umiejętności dotyczących właśnie tych nowoczesnych narzędzi, angażujących przede wszystkim aplikanta. No, chodzi o to, żeby ten aplikant był głównym bohaterem tych zajęć, a nie prowadzący. Prowadzący to ma być takim moderatorem, ma wskazywać, ma być w pewnym sensie mentorem, tak? Takim przewodnikiem. Natomiast to przede wszystkim aplikant ma dochodzić do tego rozwiązania, no i ma wskazywać różne możliwości, prawda? Czy tutaj W zależności od powiedzmy kazusu, czy stanu faktycznego, czy kwestii pewnego problemu, który zostaje przed aplikantem, czy przed grupą aplikantów postawiony, on, że tak powiem, ma znaleźć rozwiązanie.
Mhm. Super.
No, znaleźć rozwiązanie to jest chyba ta, że tak powiem, umiejętność, która jest najbardziej ceniona na rynku. Poczynimy aplikanta odpowiedzialnym też za to rozwiązanie, tak, z pewnymi konsekwencjami. Na razie w formie ćwiczeń, <laughs> nie w formie realnych konsekwencji, ale mi się wydaje, że właśnie to są, przecież aplikanci są dorosłymi osobami i mają już w tym wieku określone poczucie odpowiedzialności, ale my też im na pewne rzeczy, pewne ryzyka musimy wskazywać, tak.
Wskazać.
Dodam tutaj jeszcze, jeśli chodzi o tą kwestię ewaluacji zajęć, no tutaj w Okręgowej Izbie Radców Prawnych w Gdańsku właśnie uruchomiliśmy ankiety dostępne w formie online, także one będą aktywne do połowy grudnia bieżącego roku.
Mhm.
I są dwa rodzaje ankiet. Jedna ankieta jest przypisana do konkretnych zajęć i osoby prowadzącej te zajęcia. Tam są rozmaite pytania. Oczywiście jest też miejsce na własne opinie ze strony aplikantów i ja gorąco apeluję, abyście aplikanci, szanowni drodzy, wypełniali te ankiety. Nie traktujemy ich jako ocenę, że tak powiem, prowadzącego, tylko po prostu jako waszą informację zwrotną. Także czym szybciej jakby uzyskamy taką informację zwrotną, tym też prowadzący ma możliwość lekkiej, że tak powiem, korekty stylu prowadzenia zajęć.
Korekty.
Także jest to dla nas bardzo istotne. Druga ankieta dotyczy kwestii sprawności izby, przekazywania informacji, organizacji informatycznej. I też bardzo Was prosimy o wypełnianie tej ankiety, bo to dla nas jest bardzo istotna informacja. Chcemy dbać o aplikację, dbamy o aplikację i zawsze tutaj jesteśmy gotowi do tego, żeby Waszego zdania wysłuchać.
Pamiętajmy tutaj, że też zmienia się postrzeganie zawodu radcy prawnego. Teraz radca prawny jest coraz bliżej tego biznesu. Czy aplikacja również uwzględnia to takie nowatorskie, współczesne podejście do wykonywania zawodu?
No tak, oczywiście niektórzy mówią, że ten program aplikacji troszeczkę skonstruowany jest na wzór studiów prawniczych i stanowi jakby powtórzenie tych studiów, ale tak jak mówię, te zmiany przyjęte w regulaminie odbywania aplikacji, no one mają spowodować to, że no właśnie będziemy bardziej biznesu, bardziej praktyki gospodarczej i mamy przekazywać aplikantom i też w odpowiedni sposób tą wiedzę i tworzyć te umiejętności potrzebne właśnie dla takiego radcy prawnego, który jest tak naprawdę i bliżej biznesu, no ale oczywiście nasz zawód jest wieloaspektowy, można go wykonywać w różnych formach, więc nie chcemy się tutaj ograniczyć.
Mhm. Oczywiście.
No, to, co chcemy w tym roku uruchomić, to są tak zwane specjalizacje.
Mhm. Czy mógłbyś powiedzieć więcej na ten temat?
Czyli tak, oczywiście, no, zamierzamy już we wrześniu uruchomić specjalizację z zakresu prawa nowych technologii.
prowadzoną przez wybitną znawczynię tematu. Zamierzamy uruchomić specjalizację z zakresu praw człowieka, no i specjalizację z zakresu marketingu prawniczego.
Mhm.
Do tego dojdą stopniowo jeszcze inne specjalizacje. Zamierzenie jest takie, że nie wszystko da się ująć w tym programie aplikacji, który musi być siłą rzeczy taki ustandaryzowany.
Mhm. Oczywiście.
Natomiast oczywiście aplikacja ma stwarzać młodym ludziom też takie środowisko, w którym oni mogą odnaleźć siebie i swoją przyszłą specjalizację.
Mhm.
Także tutaj będą takie spotkania, w których będą mogli uczestniczyć aplikanci z wszystkich okręgowych izb radców prawnych.
Mhm.
One będą się odbywać w formule online, no ale tak jak mówię, no, będzie to wyjątkowa możliwość spotkania się z prawnikami wybitnymi, uznanymi prawnikami, specjalistami z danej dziedziny.
Mhm. Znaczy,
I ten jakby cykl iluś tam godzin tej specjalizacji, on się będzie kończył jakimś specjalnym wydarzeniem typu seminarium, typu konferencja, tak żeby, że tak powiem, był ten efekt tej wytężonej pracy. No i taką mamy nadzieję, że w ten sposób będzie można odnaleźć swoją przyszłą ścieżkę zawodową.
z dużym ubolewaniem stwierdzam, że szkoda, że za naszych czasów nie było takiej możliwości.
No tak.
Natomiast czy mógłbyś powiedzieć, jak wyglądać będzie proces naboru na tą specjalizację? Czy to będzie jakiś specjalny tutaj forma?
Tak, oczywiście te specjalizacje są dostępne dla aplikantów wszystkich okręgowych izb radców prawnych, także tak naprawdę to każdy stosownie do swoich zainteresowań będzie mógł się zapisać na tą specjalizację.
Mhm. Z limitem jakimś, czy?
Jeżeli będziemy mieli tak, że tak powiem, tak wielu chętnych, że przekroczymy jakiś sensowny limit, no to oczywiście otworzymy nowe specjalizacje, także tutaj jakichś specjalnych problemów nie przewiduję.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm. Ja tu też mam takie pytanie, może nie do końca tutaj komfortowe, ale wiemy, że przez ostatnie 2 lata aplikacja wyglądała inaczej. Aplikacja miała tryb zdalny. Czy prezydium, tudzież izba nasza lokalna, planuje wprowadzenie być może hybrydowego modelu odbywania aplikacji? Czy jest szansa, żeby na przykład część wykładów była zdalnie, czy jednak planujemy w całości wrócić do ośrodków?
Oczywiście no, nie ukrywamy tego, że ten okres zdalnego prowadzenia zajęć, on nam przysporzył wielu kłopotów i tak naprawdę uważamy, że to nie było korzystne dla aplikantów, mimo tego, że no, poznaliśmy nowe środowiska jakby prowadzenia zajęć i od strony osób prowadzących te zajęcia i także od strony uczestników tych zajęć, to jednak no, odbiło się to ogólnie na poziomie przekazywania wiedzy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Prawda? I też w pewnym sensie no, aplikanci byli ograniczeni, jeśli chodzi o możliwość aktywnego wzięcia udziału w tych zajęciach.
Mhm.
No ale to był taki problem, z którym wszyscy się musieliśmy uporać. To na pewno przyniosło też jakieś owoce i pewne nowe możliwości i nowe spojrzenia. Na przykład wykorzystaliśmy je podczas zajęć repetytoryjnych przed egzaminem radcowskim, dlatego że właśnie u nas w Izbie prowadzone one były właśnie w tym trybie hybrydowym, o którym wspominasz.
Mhm.
Znaczy część aplikantów była obecnych na sali, a część była obecna online.
Mhm.
To oczywiście było to spore wyzwanie dla nas, a przede wszystkim dla osób prowadzących, bo technologicznie sobie z tym w miarę poradziliśmy, natomiast to oczywiście tutaj wymagało pewnego przygotowania i zaangażowania ze strony tych osób prowadzących te zajęcia, co nie jest jednak rzeczą łatwą.
Mhm.
Nie ukrywajmy też, że zastosowanie tych nowych technologii przy prowadzeniu zajęć wcale tak naprawdę nie jest sprawą prostą. Najłatwiej to chyba jeśli chodzi o głos, ale na przykład taka kamera, która podąża, prawda, za osobą prowadzącą zajęcia.
Mhm.
No są takie dostępne rozwiązania, ale one też nie zawsze się sprawdzają, prawda?
Absolutnie, absolutnie.
Więc no, oczywiście prowadzimy też w ten sposób zajęcia, ale to jest tak naprawdę decyzja Rady Okręgowej Izby Radców Prawnych, w jaki sposób te zajęcia miałyby być prowadzone.
Mhm. Prowadzić.
Ja osobiście jestem zdania, że jednak zajęcia stacjonarne, jeśli mamy taką możliwość, w tej chwili mamy, przyniosą aplikantom największe korzyści i ten czynnik ludzki, bezpośredni jest jednak najważniejszy i warto być obecnym na sali i uważam, że te zajęcia w zdecydowanej większości powinny odbywać się w formie stacjonarnej.
Mhm. Znaczy, mhm.
Chociaż tak naprawdę mamy takie możliwości, żeby część zajęć odbywała się w formie zdalnej. I Krajowa Izba Radców Prawnych przygotowała dla aplikantów też szkolenia, do których mają one dostęp i część zajęć mogą oni odbyć w tej formie.
Znaczy, ja absolutnie, Bartek, podzielam tutaj twoje stanowisko, że jednak ta fizyczna obecność na zajęciach jest o tyle też istotna nie tylko pod kątem przekazywania wiedzy, no ale też budowania tych relacji, bo to jednak też jest również istotna część odbywania aplikacji. No my znamy się już wiele lat i nie ukrywam, że od początku tutaj mojej aplikacji gdzieś tam inspirowałeś mnie do działania. Znam twoją przyszłość i aktualnie karierę akademicką, która również jest znamienita. Gdybyś teraz poszedł na aplikację, gdybyś miał doradzić aplikantowi pierwszego roku, co powinien zrobić na pierwszym roku aplikacji, albo jak jego aplikacja powinna wyglądać, w kilku takich żołnierskich słowach spróbuj postawić się na miejscu aktualnego pierwszoroczniaka.
No ja myślę, że aplikacja radcowska jest jakimś takim wyjątkowym miejscem, w którym możemy odnaleźć swoją przyszłość zawodową. Ja apeluję do tego, żeby być odważnym i przede wszystkim wyciągnąć z tych prowadzących zajęcia wszystko, co jest możliwe, zadawać dużo pytań, nie bać się tego, nie bać się tej aktywności.
Mhm.
To nie może być źle widziane.
Mhm.
To jest Naprawdę tutaj wszyscy prowadzący są dla Was, są dla aplikantów, mają ogromną wiedzę, chcą ją przekazać i to jest wyjątkowa możliwość uczestnictwa w tego typu zajęciach.
Mhm.
Zachęcam też do aktywności w życiu samorządowym. Proszę się tego nie bać. My wszyscy tak naprawdę na Was, aplikantów, czekamy.
Prawda.
Możecie przyjść. To nie musi być tak, że musicie się do nas dostosować. Możecie mieć własne pomysły, możecie nas skrytykować, powiedzieć, że robimy coś źle albo czegoś w ogóle nie robimy, na co powinniśmy zwrócić uwagę. Możecie przyjść ze swoimi pomysłami. My zawsze troskliwie się Wami zaopiekujemy i damy Wam to pole możliwości do działania. To właściwie mówiłem troszeczkę o tych specjalizacjach. Mówimy cały czas o klubie aplikanta, który tak naprawdę powstaje, ale jest szereg rozmaitych możliwości włączenia się przez Was i do działalności zawodowej, i do działalności samorządu.
Mhm.
Także tutaj my jesteśmy zupełnie otwarci, tak naprawdę czekamy dla Was, proponujemy bardzo wiele rzeczy, bo możecie się włączyć do pracy komisji, komisja zagraniczna, mamy komisję do spraw działalności pro bono, mamy komisję sportową, mamy komisję do spraw wykonywania zawodu i też uważam, że wbrew pozorom aplikanci też powinni brać udział w pracach tej komisji.
Absolutnie.
Także serdecznie Was zachęcamy do tej aktywności. A nawet powiem więcej, jak nie macie jakiegoś pomysłu, a chcielibyście tutaj jakoś wejść w życie samorządowe, to zawsze Wam coś zaproponujemy.
No, absolutnie. Ja sam jestem tego najlepszym przykładem, bo tutaj wspólnie z kolegami z roku i koleżankami już od pierwszego roku aplikacji aktywnie działaliśmy na rzecz samorządu i robiliśmy to z wielką przyjemnością, ponieważ Izba oferuje oprócz naprawdę wysokiego poziomu kształcenia szereg możliwości też poza edukacyjnych, tak?
Tak, dokładnie, zgadza się.
Czyli właśnie komisję, o której wspomniał Bartek, liczne wydarzenia i chciałbym nawiązać do tych wydarzeń, tak już kończąc tą naszą rozmowę. Wiem, że ten rok to jest rokiem uroczystym dla całego naszego samorządu, ponieważ obchodzimy 40-lecie. Wiem, że w tym roku zaplanowany jest szereg wydarzeń, między innymi uroczysta gala 40-lecia. W najbliższym czasie, 9 bodajże lipca, zaplanowany jest piknik radcy prawnego. Czy mógłbyś, Bartek, tak kończąc opowiedzieć parę słów na temat tych zbliżających się wydarzeń i zaprosić naszych aplikantów, bo rozumiem, że są tam bardzo mile widziani.
Oczywiście, że tak. Serdecznie Was zapraszam do udziału w uroczystościach obchodów 40-lecia samorządu radców prawnych. No, przypominam, że jesteście częścią tego samorządu, jego przyszłością.
Najbliższa nam w czasie impreza to jest oczywiście piknik z okazji Święta Radcy Prawnego. Ten piknik odbędzie się 9 lipca na stadionie lekkoatletycznym, stadionie leśnym w Sopocie, na Górnym Tarasie. No i przewidujemy tam szereg atrakcji dla osób dorosłych i dla dzieci. No a tak przede wszystkim jest to takie nasze wyjątkowe święto, gdzie w takiej nieformalnej atmosferze możemy się spotkać, porozmawiać. Będziecie też, że tak powiem, mieli wyjątkową okazję spotkania się z członkami organu, z członkami rady, porozmawiania o wielu samorządowych sprawach, o aplikacji. Zawsze możemy rozmawiać, zawsze tutaj jesteśmy otwarci dla Was, zawsze możecie do nas napisać, przyjść, no ale ten piknik jest taką wyjątkową okazją do tego, żeby się spotkać. Także zapraszam Was serdecznie na to nasze samorządowe święto. Potem mamy we wrześniu też takie wydarzenie o charakterze integracyjno-sportowym. Mamy rajd rowerowy, mamy taki marsz na orientację połączony z takim małym piknikiem i też serdecznie Was zapraszam do wzięcia udziału. Nawet powiem więcej, że to jest inicjatywa aplikancka.
Prawda?
Państwa kolega, który w tym roku zdał egzamin radcowski, pan Mateusz Nowak, właśnie wyszedł z taką inicjatywą z organizacji rajdu rowerowego, wszystkim się zaopiekował, no i w zeszłym roku mieliśmy bardzo udaną imprezę w Lasach Wejherowskich i w tym roku chcemy to powtórzyć. W połowie października mamy dwie ważne imprezy. Po pierwsze międzynarodową konferencję poświęconą problematyce biznesu i prawa nowych technologii, na którą też Was bardzo, bardzo serdecznie zapraszamy.
W skrócie BAL.
No a potem mamy galę z okazji 40-lecia. No oczywiście to ma charakter troszeczkę uroczysty, troszeczkę podniosły, a z drugiej strony ma taką atmosferę właśnie radcowskiego spotkania i potem jest wspaniały koncert, także serdecznie Was zapraszam do wzięcia udziału w tych wydarzeniach i też oczywiście do uczestnictwa w tak zwanych komitetach organizacyjnych, bo też czekamy na Wasze inicjatywy, Wasze pomysły, to także jest Wasze święto.
Ja również zapraszam. Bartku, bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję, Adamie.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.